Pogadamy sobie o oczyszczaniu energetycznym siebie przy spring rollsikach. Zrobiłam też zarąbisty sos orzechowy. Let's do it! Ci, co praktykują magię, myślę, że o tym wiedzą. Na pewno. Natomiast reszta być może nie, ale oczyszczanie siebie jest istotne. Właśnie niezależnie, czy praktykujecie, czy nie. Tak samo jak sprzątamy własne mieszkanie raz na jakiś czas. Dokładnie tak samo powinniśmy oczyszczać siebie, ponieważ na co dzień mamy styczność z innymi ludźmi, już pomijając to, co nam kto może wysłać, tak? A jak jesteśmy również przy temacie jedzenia, to świetną rzeczą do oczyszczania organizmu są posty, do których zachęcam, tylko z głową i przygotujcie się wcześniej, a raczej swój organizm odpowiednio. Posty również stosuje się przed różnego rodzaju zabiegami magicznymi. Ciało musi być odpowiednio przygotowane do niektórych rytuałów. Jeśli masz jakiś sposób, możesz śmiało podzielić się nim w komentarzu. No to co, możemy się oczywiście okadzać ziołami, smużkami z ziół. Te, które widzicie za mną, to są zrobione przeze mnie smużki. Zostało mi jeszcze kilka sztuk, także jeśli ktoś byłby chętny, to śmiało piszcie. Tam jest szałwia, jest wrotycz. Myślę, że ważnym aspektem jest aktywowanie ziół, czyli połączenie się z ich tak jakby duchem, powiedzenie po prostu konkretnie, co ma robić. I generalnie ja polecam przy każdym ze sposobie mówienie. Mogą to być rymowanki, mogą to być zaklęcia, jakieś psalmy i tak dalej. Zależy, co tam z Wami tak naprawdę rezonuje najbardziej. Ale aktywacja, myślę, że jest to must have. Wiemy, słowa mają moc, także zostawiam to bez komentarza. Kolejna rzecz, dosyć banalna. I zakładam, że wszyscy to robimy codziennie, w mojej głowie. To jest prysznic. Jak wiemy, żywioł wody jest oczyszczający.